It's in the game.
Witam was serdecznie. Dzisiaj zaczynamy grać w FIFA Mobile. Chciałem wam pokazać tę grę. Myślę, że jest fajna i może wam się spodobać. Ogólnie najpierw, że w ogóle zbiorę wszystko, bo dopiero weszłem w grę. Więc można zdobyć skillsy, a skillsy pomagają, że wasi gracze umieją, no wiadomo, umiejętności. Jeszcze założę strój. Logo sobie, to można wybrać, to się dostaje, jakby co. Można też zmienić, ustawić wszystko, wiadomo, nazwę i to podobne. Teraz będę zbierał skrzynek na za darmo. Tutaj ogólnie losowanie jest, że można dostać cokolwiek. Na przykład dobrą postać. Więc tak. Następną. Ciekawe, czy coś wyskoczy. Nie, nic, niestety. No to następny. Free. Losujemy. I skillsy. Skillsy też są fajne. To nie szkodzi. Więc tak, lecimy następny. Co my tutaj mamy? Następny otwieramy. Może coś wyskoczy. No, szkoda, nic na razie. To dalej lecimy. Następny. Ciekawe, czy coś wyskoczy. O, Kamara, ale fajnie. Nie spodziewałem się. Jak grałem, to wtedy się nie spodziewałem. Ale cóż. Teraz znów skillsy. No cóż, nic już chyba więcej nie ma. Sprawdzę następne. Nie, tutaj jest tylko za filmiki. Tutaj też wolne. Można też sobie kupić, wiadomo, za diamenty. I za wiele innych rzeczy. Więc tak, zbiorę. Tutaj się robi ogólnie zadania. Za zadania dostajesz nagrody. I możesz też zdobyć super graczy. Ogólnie od początku to zawsze ma się słabych. I powoli się rośnie, więc wiadomo, o co chodzi. Więc tak, lecimy teraz, wiadomo, treningi zrobić, bo za treningi też się dostaje pieniądze. Tutaj ogólnie robi się misje. Że ogólnie pierwsze to jest atak, że po prostu atakujesz i cały czas strzelasz gole. Drugie to grasz mecze, a trzecie to jakby ustawiasz, że oni muszą się ruszać. Czwarte to może z przyjacielem. Tutaj to jest tak, treningi, ogólnie wszystkie tutaj są. Tu się zdobywa, że jak się wszystko przejdzie, to dostaje się takie piłki i się idzie przez całe. Wtedy można zdobyć wiele. Ja zagram mecza. Tylko w tym. Ogólnie chciałem pokazać. Ale przepraszam za to. Tutaj ogólnie są treningi. No to wezmę trening, potem zacznę grać. No, napiszę trening, żeby zacząć grać w mecza. Więc tak, lecimy.
Myślę, że wam się spodoba ten odcinek i mam taką nadzieję. Patrzcie. Podałem strzał. Podbitka. Oni też umieją te skille, że inni umieją podbić, drudzy umieją na przykład do przodu, jak tutaj widać. Wybić. Wybicie, strzał. Czerwony to jest strzał. Żółte to ogólnie jak weźmiesz do góry, to wybicie albo podanie. Niebieski to akurat też podajesz, ale też możesz zmienić postać. No więc tak. Lecimy następny mecz. Nie wiem, możecie się podzielić, czy wam się podoba, czy nie podoba. Mam nadzieję, że wam się podoba. A więc tak, zaczynamy. Ogólnie gramy z Manchesterem. Kane, Ricket, Kone, nie Elzeme, Anti, chodzi po Montingo. Podaje do Rodrigo, Rodrigo do góry i strzela. Super, Rodrigo strzelił. Ogólnie można zdobyć też. Można też poznać ogólnie, że jacy grają w czym, w jakim składzie. Toure, Cross, nie Cross, Elmas. Ogólnie to już zbierałem, więc to też ciężko, można też stracić. To jest smutne akurat. A z drugiej strony mam zawsze Rodrigo, żeby strzelił. <laughs> Choupo-Moting chciał podbić i przejść, ale na szczęście Rodrigo strzelił. Rodrigo mówi, ale gol, ale patrzcie. <laughs> Powtórki też się ogląda, można też ominąć. No to tak, broń Rebić, on jest Rebić. Jeszcze. Jak widzieliście na początku, to zawsze można sobie sprawdzić, jaki ma się skład. Albo wejść. U mnie akurat widać, że zrobiłem misję. Dostałem nagrodę, że zrobiłem w dnia. Więc prosto, jak będziecie przechodzić, to dostaniecie nagrody. Choć też wiadomo, ryzyko, że można przegrać. Ale tutaj akurat nie. To są treningi. Lecimy następna runda. To jest akurat proste, musisz najpierw biec. Potem trzeba zwolnić, żeby nie walnąć. On i tak zwolni, bo biegnie prosto. Ty możesz już przyspieszyć, jak widać. Sobie przyspieszyłem, ominąłem i wtedy sprint. No te sprinty bieg. Hard przeszłem. Super.
To lecimy dalej. A następny trening.
Trening. I następny mecz. Więc lecimy. Wygląda u mnie, jakby było szybko, ale czasami to też trzeba mieć taktykę, żeby wygrać. Albo mocnych graczy. Tak, lecimy. Choupo-Moting, Rodrigo, Kone, Moti.
Militi. Militi. Rodrigo, Rodrigo i tak, opa i pyk. Lepsze to, że podał Choupo-Motingowi. Choupo-Moting niestety nie strzelił. Szkoda. A więc wybitka. I podanie. Niestety myślałem, że wybije. Czasami tak robi. Rodrigo, dawaj. Rodrigo nie dał rady. Elmas. Elmas zabrał piłkę. Podaje do Choupo-Motinga. Choupo-Moting do góry. Rodrigo zebrał. Rodrigo five. Niestety nie strzelił. Szkoda Rodrigo. Z jednej strony to można też mieć spalony, jak przejdzie za przeciwnika. <clears throat> Choupo-Moting mówi tak, dawaj piłkę. <laughs> No niestety, nie udało mu się. Elmas. Cross. Przeszedł. Makaneke. On jest mocny. Makaneke. Elmas. Elmas do Rodrigo. Rodrigo leci. <clears throat> Chyba będzie wybitka. I strzela. Choupo-Moting. Więc tak, lecimy dalej. Jeszcze na Rebić. Teraz Rebiciem idę. Wrogowie to akurat Her to chyba. Na końcu zawsze piszę. Jak się kończy, to też pokazuję, jak się nazywa cały zespół. Her czy coś. Dobrze, bramkarz obronił. On jest taki meczowa. Wcześniej miała słabych. No teraz to dobrze. Przynajmniej broni. Choupo-Moting, Rodrigo. Rodrigo, puściłeś piłkę. No nie, trzeba to <laughs> teraz odzyskać. No, Rodrigo odebrał. Podał Elmasowi. Elmas. Elmas, spokojnie. Podaj do Choupo-Motinga. Choupo-Moting główką. Nie strzelił, no niestety. Dobra, teraz wybija w róg. Taki zespół ogólnie. Teraz. Akanoi. Podaj do Choupo-Motinga. Choupo-Moting leci. I tak obrót i pyk. Rodrigo. Rodrigo niestety nie dobiegł. Tam jeszcze podaje Bruno Bernat. John Bernat. Tak, dobrze. Elmas. Rebić. Rebić do góry. Rebić. Niestety nie strzelił, ale z drugiej strony to bardzo dobry chwyt, bo wtedy ma się rzut wolny. To jest od bramkarza. Ty podane do Makaneke. Makaneke chciał strzelić, ale niestety nie dał rady. Znów rzut rożny. Tutaj wybić. Pora na Rebicia. Rebić. Rodrigo. Rodrigo. Pyk. Strzał. Strzelił Rodrigo, ale też się zdziwiłem, bo myślałem, że Rodrigo akurat nie strzeli.
Famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump.
Choupo-Moting. Elmas. Elmas leci.
Can the size of Canada can't sway away the truth, 'cause even if they don't admit it, everybody poops.
Podanie do Choupo-Motinga. To zabrał piłkę. Elmas. Choupo-Moting do przodu. Przewalił się. Rebić. Rebić strzelił. O nie. Ale akcja.
Więc tak. Choupo-Moting chciał strzelić, podbił sobie, niestety poleciała. Rebić dobił. Więc nam następne. 85. minuta. Choupo-Moting zabrał piłkę. Niestety chyba ściął wroga piłkę. Wybija. Wrogi zespół ogólnie. Chciał strzelić. Niestety Choupo-Moting czyli tak lecimy. No niestety bramkarz zabrał. Ostatni wykop. No i odbitka. I atakujemy Rodrigo. Atakujemy. Rodrigo, dawaj to. Choupo-Moting. Choupo-Moting leci do Rodrigo. Rodrigo strzela. Niestety nie trafił, ale dobrze. Zastanowię rożny. Czyli w ogóle chciał wykorzystać. Okanoi? Okanoi nie strzelił, niestety. <laughs> Ale co najlepsze, nasz zawodnik się potknął o bramkarza. Wracamy do zbierania. Więc tak. Myślę, że wam pokażę resztę. Ogólnie pokażę wam, wiadomo, w sklepie sprawdzę jeszcze, czy coś jest. Jeszcze tutaj sprawdzę. Na razie nic nie ma. Pokażę wam, jak coś za to coś robi, się zbiera. Ja też zebrałem i już mam zebranie. Wiadomo. Jak się robi misję, to się dostaje dużo. Choć też trzeba uważać na misję. <laughs> Wiadomo, jakiś możesz wcisnąć, że chcesz na misję, a weźmiesz za ciężkiego. Wiadomo, przeciwnika. To tych, co na dole było, to widzicie, widzieliście. O, teraz widzicie. To miałem wcześniej, ale teraz zwiększyłem i teraz mam mocniejszy. No powoli, jak się ulepsza ten skiny, to wtedy mają jakby więcej OVR. Że większe, wiadomo o co chodzi. Większy rozmach, coś w tym stylu. Sprint. Szybkość znaczy. No wiadomo, ogólnie wszystko jak ulepsza. Także jest wolny ten gracz. Jak ulepszasz, to on ma jakby większą szansę, coś w tym stylu. Tutaj zbieram. To się przydadzą do ulepszenia, bo jak ulepszasz, najpierw muszę osiągnąć dany level, a potem używa się tego i wtedy jest. Dziękuję wam za obejrzenie i żegnam. Żegnam was.